Start. No, ja t- y, witajcie w kolejnym odcinku. W tym odcinku oglądamy sobie y, śmieszne momenty z Brawl Starsa razem z ProGamer. Y, k- no, y, którego możliwe, że nie słyszycie, ale po, podgłośnijcie sobie na maksa, to może go usłyszycie.
Ja.
No, a teraz przechodzimy do oglądania.
Okej.
Mortis zginął, znaczy nie, ten kruk tam zginął. Teraz Mortis.
Okay.
No. Y, ja oglądam już Mortisa, czyli nie wiem jak ty. Szkoda takie z Mortisem. O nie, ale mo... Co? On już praktycznie zginął. Teraz Brawl Ball leci.
O.
No, Brawl Ball.
Brawl i...
No, takie akcje z Brawl Ballem są fajne, bo mi też się bardzo często zdarzają.
Ja rzadko gram, chociaż czasami mi się zdarza.
Znaczy, czy czasami jak gram, to mi się często zdarza taką, takie dziwne akcje.
Takie
O!
jest jedno.
No, nieźle, nieźle. No, nie, jeżeli znacie jakąś fajną grę na dwie osoby, to piszcie w komentarzach, bo my nie możemy znaleźć żadnej jakiejś super, super fajniejszej gry. E, możliwe, że jeżeli ty to napiszesz, to możliwe, że my twoją przetestujemy właśnie.
No, jeszcze link do tego kanału, na którym jest to właśnie oglądane, będzie w opisie.
No. Wszystko wyjaśnione, a teraz dalej oglądamy. E, no, jest włączone nagrywanie. Nie no, spoko to wszystko wygląda. Możliwe, że będzie kolejny filmik. O kurde, ile tam Power Cubesów leży.
O, trochę dużo, no.
O nie, takie akcje są najgorsze, kiedy Shelly ci tak wje wjeżdża.
Trickshot.
No, wiedziałem. O, już prawie. Tylko gdyby trochę dalej poszedł albo użył swojego ataku, ten Mortis. O, to, to jest oczywiste. To jest najgorsze. Jak, jak taka, jak to...
Bibi jest za plecy.
Takie rzeczy są najgorsze, kiedy masz tyle Power Cubesów i oczywiście Bibi z tobą wygrywa, bo lepszą akcję przeprowadziła wtedy.
Znaczy nie, nie musi być Bibi, może być inny, mogą mieć inne postacie, ale w tej akurat sytuacji była Bibi. Ale Leon wszystkich porobił. No. No tak, już.
<laughs>
Spike nie ma szans. No.
No ale blisko było.
No i w tamtym odcinku, we wczorajszym odcinku nie miałem słuchawek, ale w tym odcinku już sobie zabrałam je, żeby było możliwe, że będziecie lepiej słyszeć. Bo ten, bo ProGamer, tak jak mów, Pro, pro Games, czy jak to chcecie mówić, możecie, no to on nie ma Discorda, więc musimy, musimy mówić, musimy rozmawiać przez telefon normalnie.
No.
Nie wiem, czy go słyszycie, może tak, może nie. Mam nadzieję, że tak. A czy na początku myślałem, że te, że będę wrzucał ten, będę, że będę wrzucał tamtego, yy, yy, tamto, yy, jak to się nazywało? Yy, intro do odcinka, ale teraz jakoś nie za bardzo mi się, no, teraz jakoś mi się nie za bardzo chce tego intro wrzucać.
No, easy.
Chyba nie będzie w tym odcinku intro.
Nie no, wrzuć. Intro.
No spróbuję. Znaczy nie linka, nie chodzi mi o linka. Czekaj, ile to jest? Aha, dobra. No, to dziesięć minut będzie trwał odcinek do końca tego filmu. Hmm. Takie nie wiem, czy to było takie super. O nie, wszystkie postacie. Ja największą ilość postaci miałem osiem na końcu.
Teamowani.
No ale ja naj, najwię-, z największą o, liczbą postaci to osiem, którą się steamowałem na końcu gierki.
O, ale teraz, ale.
I ta muz-, i te, i te, o, i te śmiech. Nie no, ale najle-, czy najprościej ma ten, co jest w, na samym środku strefy.
Zawsze lubię tą mapę z botami, bo właśnie tam często jak ma ktoś dużo power cubesów, no to bot rozwali go i tak.
E, o. O nie! Powinni go zgłosić. Za glitcha. Za wykorzystanie glitchy. Moim zdaniem.
Mhm.
Czy ja głównie te, głównie jak jeszcze oglądałem takie fajne momenty tak sobie normalnie, no to ja oglądałem, czekaj, to jest chyba jakiś nowszy film, bo ma osiemset pięćdziesiąt na razie wyświetleń tylko.
Ja nie widziałem właśnie tego filmu.
No, no ja też, ja właśnie oglądałem jakiegoś innego, o, chyba y, Bam, Dumb, czy coś w stylu. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Napiszcie w komentarzu, bo ja, czy, chyba sprawdzę jeszcze po odcinku, ale nie wiem, jakoś mi się... Napiszcie w komentarzu, bo ja zapomniałem, jak to się, się nazywa ten typek.